Pani Lauro, spotykamy się na wieczorze zorganizowanym przez Klub Integracji Europejskiej, którego jest Panią członkinią od wielu, wielu, wielu lat, jak nie od samego początku. Chciałam zapytać właśnie, jak to się stało, że Pani pojawiła się w tym klubie i dlaczego w nim tak długo jest? Co bycie w tym klubie daje właśnie jego członkom, przedsiębiorcom, biznesmenom?
Ja spotkałam się z Basią Jończyk, z panią prezes, jeszcze w klubie inicjatyw gospodarczych, w innym klubie, do którego należałyśmy obie. I właściwie od początku, absolutnie od samego początku jestem z panią Jończyk tutaj w tym klubie. I cieszę się bardzo, że po dłuższym czasie pandemicznym po prostu spotykamy się znowu w tym pięknym miejscu, bo tutaj ta restauracja na Kocjana 70 od wielu lat organizuje różne eventy i cieszę się bardzo, że spotykamy się znowu w tym miejscu, gdzie już dużo różnych eventów klubowych się odbywało. Kiedyś recytowałam wiersze bożonarodzeniowe z okazji takiej opłatkowo-mikołajowej. Także jest to piękne miejsce. Cieszę się w ogóle, że jest możliwość spotkania się, a temat, no, diamenty, brylanty jest dla kobiet wspaniały. Ja czas pandemii spędziłam w domu. Przy okazji powiem, że w tym czasie nie robiłam nic zawodowo w sensie organizacji imprez, ani dla Klubu Integracji Europejskiej, ani sama w swojej pracy. Nie były kręcone zdjęcia do serialu, w którym gram, ani w ogóle zawodowo nic nie robiłam takiego. Natomiast wyszły moje nowe książki dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych. Dziś właśnie przyjechałam tu troszkę spóźniona, bo było miłe spotkanie w bibliotece. Czyli krótko mówiąc, już ruszyły różne eventy, różne spotkania autorskie, koncerty, występy, chociaż jak wiadomo, czwarta fala nieunikniona. Moim zdaniem, tak przed nami, ale moim zdaniem w naszym klimacie grypa, czy zmodyfikowana, czy taka, czy inna, właśnie jest rzeczą normalną jesienią i nic dziwnego, że kolejna fala grypy takiej czy innej będzie na pewno. Ja i tak rokrocznie we wrześniu pytam lekarza rodzinnego, czy już jest na przykład Vaxigrip, czy już jest nowa szczepionka przeciw normalnej grypie. I od wielu lat się szczepię. Może to spowodowało to, że jakoś odpukać do tej pory nie choruję i mimo pandemii jestem w dobrym zdrowiu przez cały czas. Tak więc krótko mówiąc, wracając do tematu, te książki moje wyszły, które właściwie powinny być promowane, a nie, że znowu nikt nic nie wie o tym, że one wyszły, że ja je piszę, że podpisuję, że się pojawiły w internecie, chociażby łatwo je znaleźć.
Natomiast galę, bo pani mnie o to pytała,
Tak, odnośnie Gali Akademii Dobrego Stylu, bo coraz bliżej, ale też coraz bliżej może być kolejna fala, kolejne obostrzenia. Jak pani myśli, czy uda się, żeby ta gala się odbyła?
to znaczy tym absolutnie rządzi klub i o tym decyduje pani Barbara Jończyk. Ja jestem organizatorem tej części artystycznej zawsze jak najbardziej. Robimy to wspólnie w wielkiej zgodzie i przyjaźni od tylu lat, ale kiedy to się odbędzie, gdzie i jak, to o tym zadecyduje Basia i z tego co wiem, odbędzie się, planowałyśmy w grudniu, jesienią, potem, że może uda się w grudniu, ale decydujemy, że chyba dopiero wiosną, przed tym sezonem wiosenno-letnim, żeby to było pewniejsze, a nie żeby się napracować i odwołać. Bo ja wiele imprez, ja na przykład prowadzę dwa teatry amatorskie, bardzo ambitne i świetne, ale mamy gotowe dwie premiery, które były przekładane już kilkakrotnie i ciągle ta premiera się nie odbyła. Teraz 18 mam jedną, Pamiętnik Człowieka według mojego scenariusza, która była przygotowana z okazji 100. rocznicy urodzin papieża Jana Pawła II, a dawno czas minął, bo takie było zamówienie, zapotrzebowanie i wspaniała rocznica. Teraz jednoaktówki Czechowa mają być w listopadzie i obawiam się, że znowu nic z tego nie będzie. Ale właśnie dlatego cieszę się, że rozmawiamy, tylko powiem tutaj, że jednak ta dzisiejsza impreza, w ramach których pani ze mną rozmawia, się jednak odbyła.
Rozumiem. Tak, no właśnie, wracając do dzisiejszego wydarzenia, jest to wieczór diamentowy, kolacja diamentowa i w pani towarzystwie jest znajoma, która właśnie te diamenty kolekcjonuje. Proszę coś powiedzieć o tym więcej, bardzo mnie to zaciekawiło.
To znaczy jest to moja przyjaciółka jeszcze z lat licealnych, która przed wieloma laty wyjechała do Los Angeles. Jest właścicielką firmy odzieżowej, Hanna. Firma się nazywa, na całe Stany sprzedaje, znane aktorki noszą jej rzeczy. Też w Polsce nikt o tym nie wie, a to jest świetna projektantka. Zresztą jest nawet dziś w spódnicy swojego projektu, ale to tak pół żartem mówię. Natomiast wyszła za mąż za doktora, lekarza, zięć jest znakomitym też ortopedą, więc po prostu są to zamożni ludzie, którzy tych diamentów mają bardzo dużo. I mąż kupuje przy różnych okazjach i córka jej ma wiele, więc ona się świetnie w tym orientuje. Dziś też ma na sobie chociażby piękne diamenty. Także ten wykład pana był dla niej bardzo ciekawy, dlatego ją namówiłam, żeby dziś jako gość ze mną przyszła i z przyjemnością tak ciekawego wykładu wysłuchała. Chociaż pan jest członkiem klubu, firma jest członkiem klubu od lat, więc ja już te wykłady słyszałam i znam, ale chętnie wysłuchałam jeszcze raz, bo warto to wiedzieć.
Kto wie, którą z nas kobiet spotka kiedyś taki moment, że dostanie piękny prezent tego typu, najlepiej od ukochanego, od wielbiciela, jeszcze lepiej. I będzie miała czy pierścień, czy kolię, czy cokolwiek innego, tak, czy zaręczynowy pierścionek, czy prezent na komunię, na chrzciny, z jakiejkolwiek okazji. To rzeczywiście jest znakomita inwestycja.
Na koniec naszej rozmowy zapytam o piękną kreację. Kto jest za nią odpowiedzialny dzisiaj i czy to jest może projekt tej przyjaciółki?
Nie, to jest projekt Latore, też bardzo znana polska marka, zaprzyjaźniona i z Klubem Integracji, i z panią Jończyk, i ze mną. Ja noszę te projekty, zresztą w tej kreacji, która nie jest nowa wcale. Byłam na przykład na ślubie syna państwa niemczyckich w hotelu Bryza w Juracie, więc ta kreacja już odwiedziła wiele zacnych miejsc, a wciąż jest niezmiennie aktualna, ponadczasowa. Ja też do tego chciałabym nawiązać. Dostałam niedawno nagrodę Skrzydła Ekologii, ale ta moja ekologia w tym przypadku na czym polega? Że ten temat mogę poruszyć, że naprawdę ten nadmierny konsumpcjonizm i nadmierne przywiązywanie wagi do kupowania wciąż nowych, całych szaf, całych piwnic, tak, nowych. Ja mam piwnicę dużą w moim domu, pełną ciuchów, ubrań, których w ogóle nie noszę. I ta sytuacja, że na ściance wypada stanąć w nowej rzeczy, że nie można dwa razy w tej samej kreacji, jest absolutnym nonsensem moim zdaniem. I ja bardzo promuję ten trend, który zresztą i Anna Czartoryska-Niemczycka właśnie popiera, żeby
Coraz więcej gwiazd tak naprawdę, że jedną stylizację można na wiele okoliczności wykorzystać i ograć na różne sposoby, żeby wyglądała trochę inaczej.
Tak, i to właśnie też świadczy o nas, że to jest nasza kreacja przez nas zaakceptowana, a nie to, że 5 minut przed imprezą stylistka wynajęta i opłacona przyniosła aktorce czy piosenkarce coś, a może to jest osoba, która w ogóle nie ma gustu, ta aktorka, nie ma swojego stylu, a bez przerwy zakłada to, co jej przynoszą styliści. A jeżeli ktoś pokazuje się kilkakrotnie w czymś, co zaakceptował, co mu się podoba, co jest jego własnością, co jest z jego szafy, to tym bardziej jak księżna Kate świadczy o tym, tak, że nosi po prostu rzeczy według swojego wyboru, w swoim stylu. Moim stylem zawsze, od czasów nie na stare lata ze starości, tylko zawsze była klasyka ponadczasowa. Już od czasów szkoły teatralnej byłam z tego znana i ponieważ jest to moja prawda, mój wizerunek, to ludzie to doceniają z tego powodu właśnie.
Pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.